Cześć wszystkim. Dzisiaj, jak widać, akcja z glebogryzarką będzie. Zatrzymałem się zobaczyć, jak tam wygląda. No, trochę tej trawy łapie, ale może jakoś uda się to pole zrobić. No, rano już, jak wiecie, nie ma co się dziwić, jest listopad. No, jednak jest jeszcze dużo wilgoci, jest mokro na polu. No ale w związku z tym, że ja chodzę od drugiej, no to no, nie mam po prostu innej możliwości. Też nie zaczynam Bóg wie jak wcześnie rano, bo jest, nie wiem, coś koło dziewiątej, przed dziewiątą może. Zobaczę, ile czasu mi wystarczy. W ogóle zacznijmy od tego, że to pole robię jedyneczką pomału, na spokojnie. I zobaczymy, ile czasu mi wystarczy. Tak, żebym się na spokojnie wyrobił do roboty. No to, no nie wiem, wydaje mi się, że chyba tylko raz przejadę. Jak przejadę tylko raz, to myślę, że jutro tutaj przyjadę i to zaoram, bo no nie ma, nie, nie, dobra, nie będę mówił, że znowu nie ma czasu, bo za chwilę jakieś głosy się odezwią, że jak nie masz czasu, to po co to pole uprawiasz, rzuć wszystko, idź się połóż przed telewizorem, weź czteropaka i pij piwo i oglądaj filmy, nie rób nic. No dziś, w tym, w tym roku jestem po prostu spóźniony, no co tu dużo mówić. Nie odrobiłem się tak, jakbym tego chciał. Ale no słuchajcie, lepiej sobie moim zdaniem e, nałożyć więcej niż e, mniej i później siedzieć w domu i nie wiem, siedzieć w domu przed telewizorem, dajmy na to, nie? Czy tam przed komputerem. Takie jest no, moje zdanie na ten temat. A jak inni robią, to już innych sprawa. Ja robię tak po swojemu i tak mi z tym wygodnie. Może, <clears throat> nie wiem, może za rok, może za dwa, zależy jak będzie z finansami, wleci większy traktor, to ta robota będzie znacznie szybciej szła. A tak jak mówię, no w tym roku miałem bardzo dużo na głowie jeszcze inne prywatne sprawy i no i po prostu zabrakło tego czasu. Dobra, ja tradycyjnie zachęcam Was do dawania łapek w górę bądź w dół, jeżeli się nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. No i zapraszam do oglądania jeszcze. Nie wiem, no wleci jakiś film z pszczołami. Mam nadzieję, że jeszcze w któryś dzień będzie cieplej, także te kłęby były rozluźnione, no to zastosuję ten sublimator. A jeżeli nie zdążę, no to wleci tylko polewanie. No trudno. Sublimator udało mi się zrobić, a <laughs> może być tak, że nie zdążę odymić. Nawet maskę sobie kupiłem, słuchajcie. Też jakieś tam ostatnio pierdółki pozamawiałem do Ursusa na Allegro, jakieś te zawleczki, nie zawleczki, stacyjki zamówiłem, bo tam chyba w klasie mi stacyjka też poszła.
Także no roboty dużo, co tu dużo mówić. Dobra, nie marudzę, zapraszam do oglądania, bo czas goni. A, widzicie, jeszcze miałem powiedzieć, tutaj szukałem miedzy, tak mi się wydaje, że tutaj jest miedza. Na takim polu, które dawno nie było uprawiane, no to jest ciężko tą miedzę znaleźć. Tam na przykład widać bardzo dobrze, ale tu to sam nie wiem, tak mi się wydaje, że chyba tutaj będzie gdzieś miedza. Obawiam się, że na raz to będzie mało, no ale co zrobić? Zaoram najwyżej jeszcze na przyszły rok, na wiosnę. Tak samo jadę glebogryzarką, no i będzie dobrze, już kiedyś tak robiłem. Już kiedyś tak robiłem, że pierwsze wjechałem glebogryzarką, zaorałem, później znowu na wiosnę wjechać glebogryzarką, zaorać i będzie ok. Dobra, zapraszam jeszcze raz do oglądania, ja się włączę później. No powiem wam, drugi przejazd już cieszy oko. Trochę się oblepia trawą, ale to nic. Wystarczy raz przejechać. Jutro wjadę pługiem, zaoram, będzie ok. Już wygląda to coraz lepiej. Naprawdę cieszy oko.
No i zgasł. No powiem wam tak, zatrzymałem się, wbiłem wcześniej dwójeczkę, bo jedynką to ja się tu nie wyrobię. Jest już, nie wiem, chyba po dziesiątej. Jeszcze chciałem paczki jechać odebrać. Dużej różnicy może nie widać. Wiadomo, lepiej by było jedynką to zrobić, to pole dawno nie było uprawiane. No ale w związku z tym, że dzisiaj idę na popołudnie, no to innej opcji nie ma. Muszę to dwójką dokończyć. Ja o czym zapomniałem, tradycyjnie chciałem Was zachęcić do dawania łapek w górę bądź dół, jeżeli się komuś nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. No i zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że już materiału mi się na tyle uzbierało, że uda mi się wrzucić dzisiaj ten film. Tylko nie wiem, czy jak wrócę pra- z pracy, czy przed pracą mi się uda. Ciężko mi powiedzieć. Zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Ja, tak jak mówię, zapinam bieg drugi i ogień. Zapraszam do oglądania. No i tak, ostatni przejazd. Teraz widać dobrze różnicę. Powiem wam, że mogłem wjechać od razu dwójką. No chciałem to dokładnie zrobić, może za dokładnie. Tam po boku były takie muldy, dlatego postanowiłem wjeżdżać na początku jedynką. Ale jedynką to no, brakło mi tutaj czasu na to pole. Teraz dwójeczką przejechałem i myślę, że będzie w miarę ok. Muszę trochę podnieść ten glebogryzarkę do góry.
No i tak. Miałem wam jeszcze opowiedzieć taką historię. Kiedyś, słuchajcie, pojechałem zrobić pole do takiego znajomego, na którym no tam nie było drzew i mówi, że przyjedź całym pługiem, będzie ok, nie będzie żadnego problemu. A ja mówię, że no naj, najlepiej pasowałoby przyjechać glebogryzarką i wziąć chociaż poprzecinać te korzenie. Tak, tutaj zrobiłem i od razu się będzie lepiej orać to pole, chociaż no nie każde pole tego wymaga, czasami się wjedzie pługiem, pobraca się i jakoś to powiedzmy w miarę wygląda. No ale wróćmy do początku, słuchajcie. No powinno się pierwsze co wjeżdżać zawsze glebogryzarką. E, inaczej wtedy ten pług idzie w tej ziemi, e, nie ma takich korzeni, które zatrzymują traktor. A wracając do tego pola, co byłem u znajomego, no to powiem wam tak, żadnych drzew może nie było i korzeni e, z drzew, korzeni po drzewach nie było żadnych, ale były korzenie po jakichś, nie wiem, roślinach, trawach. Co to takiego dużego leci? Były korzenie, słuchajcie, po, nie wiem, co to tam rosło. Jakieś, jakieś rośliny chyba, nie wiem, nie wiem w ogóle, co to było, bo w każdym razie były takie korzenie, że potrafiło traktor zatrzymać. Gdzieniegdzie musiałem wjeżdżać z rozpędu po paręnaście razy, żeby, no, żeby dało radę przerzucić ziemię. Także no, nauczyłem się z własnego doświadczenia, żeby zawsze wjeżdżać glebogryzarką przed tym, jak mam wjechać w jakieś pole, którego nie znam i nie było długo uprawiane, to no zawsze trzeba wjechać glebogryzarką. No tak jak mówię, później będziecie się męczyć, mordować pługiem, no wiadomo jak trzydziestka, no za dużo tam też mocy nie ma. No potrafi traktor zatrzymać. Ja już, ja już tego doświadczyłem, że traktor stawał na polu, no nie szło tego zaorać. A pole ładnie wyglądało, skoszone było oczywiście, żadnych, tak jak mówię, drzew nie było, żadnych korzeni, a traktor stawał. Były, były, znaczy żadnych korzeni, były te korzenie, nie wiem, po jakichś roślinach, jakiś, nie wiem, nie wiem w ogóle co to było. Pierwszy raz w życiu takie długie korzenie widziałem w ziemi. No i co za tym idzie? No umordowałem się tam, a było wjechać pierwsze co glebogryzarką. Tylko że no tak, no daleko do tego kolegi miałem, tam paręnaście kilometrów i musiałbym to rozłożyć tą pracę na dwa dni. A tak to no, pojechałem, no i to był błąd. Teraz już drugi raz na pewno nie wjadę w takie pole, które nie było uprawiane, którego nie znam. E, pługiem, tylko pierwsze co właśnie, no musi wjechać glebogryzarka. No inaczej ja już sobie tego nie wyobrażam. Dlatego tutaj też, no chociażby tą dwójką, no to zobaczcie, ta ziemia już jest ruszona. Myślę, że tu jakichś takich dużych korzeni nie będzie, ewentualnie tam gdzieniegdzie po tych drzewach. No, sarna idzie w oddali.
Ostatnio widzę, tu dużo saren biega. Nie wiem, czy ją będzie widać. Jest tam. No, także myślę, myślę, że tutaj, słuchajcie, nie będzie problemu już. Ważne, ważne, żeby te korzenie ruszyć, poprzecinać tą trawę. Już powinno pójść jak z płatka. Dobra, ja już filmik widzę, mam nakręcony. Powinno wystarczyć bez problemu. Będzie na pewno ponad dziesięć minut. Ja przejeżdżam ostatni raz i jadę, bo mam jeszcze paczki odebrać. Może jeszcze przepnę maszynę. Jutro myślę wjadę pługiem. Zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, cześć, hej.